I could wait a thousand days. You never wait for me, you never wait for me.
Cześć, witajcie w nowym weekly vlogu. Dzisiaj witam się z Wami w środę. Potrzebowałam troszeczkę odsapnąć od, wiecie, tego codziennego nagrywania i tak jak nie mam problemu z tym, żeby, wiecie, nagrywać vlogi co tydzień, te tygodniowe, ale faktycznie czasami potrzebuję takiego jednego, dwa dni resetu, żeby po prostu przyjemniej mi się nagrywało w pozostałe dni. No i słuchajcie, dzisiaj jak widać dzień nagraniowy, pełen makijaż, pełen glam. Nagrywałam właśnie makijaż dla gościa weselnego, który już na pewno widzieliście, jest na kanale, więc podlinkuję Wam tutaj dodatkowo. Nagrywałam w tym filmie kampanię i też jeszcze zostało mi nagrać krótki shorts, ale to zaraz. Na razie chciałabym Wam coś pokazać, coś co dzisiaj do mnie przyszło i słuchajcie, nawet nie wiecie jak chciałam to pudełko otworzyć, ale stwierdziłam, że nagram, wiecie, unboxing na Instagram, ponieważ jakby no nie codziennie kupuję sobie jakieś fajne torebki, a mam tutaj boksik marki Polene. Zamówiłam sobie, słuchajcie, przepiękną, cudowną torebkę. Jeśli chcecie zobaczyć unboxing, to pewnie też pojawił się tutaj jako shorts. Ja generalnie należę do tych osób, które nie mają problemu z wydawaniem większej kasy na jakieś rzeczy, które w szczególności potrzebne mi są do pracy, ale jeśli chodzi o ogólnie o elektronikę, jakoś zawsze wychodziłam z założenia, że skoro i tak mam budżet na to, no to że kupię już coś, co jest, wiecie, bardzo dobre jakościowo, coś, co mi posłuży przez lata. Ale jeśli chodzi, wiecie, o ubrania, o jakieś dodatki, no to tak, buty zawsze chcę dobre jakościowo, ale też nie jakoś przesadnie drogie. No i tutaj kupiłam w sumie torebkę, która była kiedyś dla mnie przesadnie droga, ale w sumie tak jak patrzę na oferty jakichś różnych sklepów, też polskich w szczególności, jeśli chodzi o torebki, to wcale ta cena nie jest wygórowana, a ta marka faktycznie charakteryzuje się tym, że te wzory torebek, modele są po prostu konkretnie unikalne i to jest coś zupełnie innego. I słuchajcie, model, na który postawiłam, to jest model Neuf. Neuf Mini dokładnie, w odcieniu Chalk. Ja mam nadzieję, że będzie nieco jaśniejsza, że będzie to, wiecie, taka złamana biel, ponieważ ja białe torebki naprawdę uwielbiam, białe dodatki. I faktycznie mam jedną torebkę białą z Bigordi, którą wielokrotnie katowałam, bardzo często nosiłam. Dlatego stwierdziłam, że ten kolor będzie dla mnie najbardziej uniwersalnym do wszystkich moich stylizacji, w szczególności do sukienek, ponieważ to jest, wiecie, taka cute mini torebka, która będzie przepięknie wyglądała do takich dziewczęcych stylizacji, ale także do takich bardziej smart casual. Jako fanka małych torebek oczywiście postawiłam na małą torebkę ze względu na to, że Taka będzie po prostu najczęściej przeze mnie używana i właśnie takie, po takie sięgam najczęściej, ponieważ co ja potrzebuję tak naprawdę nosić ze sobą? Potrzebuję telefon, potrzebuję, nie wiem, chusteczki. Jeśli chodzi o portfel, to nie noszę nawet, bo płacę kartą z telefonu, czy z zegarka nawet, więc nie jest to coś, co, co jest mi potrzebne. Okulary jak noszę, to noszę na głowie, czy wiecie, na ubraniach, więc nawet nie potrzebuję, żeby wsadzić jakieś etui czy coś takiego, więc ja naprawdę noszę bardzo małą ilość rzeczy. Jedyna duża rzecz, którą noszę, to jest woda, ale zazwyczaj wodę i tak noszę w ręku, bo nie wiem, bałabym się do takiej torebki tak czy inaczej wsadzić tego, ten mój bidon, wiecie, z filtrem z Brity, ponieważ z niego czasami przecieka, więc jakby nie wsadziłabym tak czy inaczej do torebki, a jak będę miała ochotę, będę mogła sobie, wiecie, ją rozpiąć, wsadzić tutaj butelkę w pionie. Wydaje mi się, że zmieści się taka, wiecie, mniejsza butelka, jak będę potrzebowała coś mieć cały czas przy sobie. No moim zdaniem jest przepiękna, jest jednocześnie cute, ale też taka modowa, z charakterem, zwraca uwagę, ponieważ no po prostu nie widziałam nic innego, czy w droższych markach, czy w tańszych. Jakby dla mnie marka Polene to jest jakby taki luksus totalny, jeśli chodzi o te wzory. Ja uwielbiam po prostu, wiecie, ładne designy, ale nie lubię też, e, wiecie, przy tym dużego brandingu. A jedyne co tutaj jest, jeśli chodzi o branding, to taki tyci napis Polene i to jest coś, co uwielbiam po prostu. Ja nie lubię świecić e, tym, co noszę, jakby nigdy nie lubiłam jakichś, wiecie, rzeczy ze znaczkami, ani nic takiego, nawet jeśli chodzi o sportowe rzeczy, to wolę minimalizm, e, dlatego w przypadku właśnie torebek jest to samo. Ten model też występuje w większej wersji e, i dlatego zrobiłam ogromny research, żeby, wiecie, ogarnąć, który <laughs> model mi będzie pasował i na który się zdecydować. Jakby to był pierwszy mój wybór. To jest coś, z, przez co robiłam w ogóle research, em, ponieważ od razu wiedziałam, że ja chcę ten model. Tylko właśnie zobaczyłam, że jest większa, no to stwierdziłam, że sprawdzę. Problem z tą większą jest taki, że ta większa jest na tyle duża, jest jeszcze dalej taką średnią torebką, bym powiedziała, ale jest na tyle duża, że brzydko wygląda, jak jest właśnie na takim cieniutkim pasku, ponieważ ona ma też taki cieniutki paseczek, jak jest tak założona, bo już ten kształt nie pasuje. Gdzie w przypadku tego modelu ona bardzo ładnie wygląda, czy na ramieniu, czy właśnie na skos na ciele, albo do noszenia po prostu w dłoni, co ja akurat bardzo lubię robić, ponieważ często torebka jest dla mnie takim, wiecie, eleganckim dodatkiem. Wiecie, jak na przykład mam coś do załatwienia, no to bym sobie przewiązała i bym, wiecie, biegała po mieście. Ale jak mam, wiecie, dobrze wyglądać, no to wezmę taką torebkę w dłoń. Dlatego też ta mini wersja jest taka bardziej uniwersalna przez to, a ta duża jest tylko do noszenia w dłoni albo, wiecie, tak tutaj jakby przed łokciem, e, więc stwierdziłam, że to nie będzie opcja dla mnie, ponieważ jeśli podoba mi się, jak wygląda właśnie na pasku, no to nie będę w ten sposób jej nosić, więc w momencie, gdy będę chciała mieć wolne ręce, no to już troszeczkę problem, e, dlatego właśnie zdecydowałam się na małą, ale słuchajcie, podczas tego researchu niestety spodobały mi się dwa inne modele, jakby w sensie większość rzeczy z Polene mi się faktycznie podoba, e, ale dwa modele są takie, że Wydaje mi się, że one dojdą do kolekcji. Chciałam na początek zamówić jedną, żeby, wiecie, zobaczyć, jak wygląda, czy podoba mi się jakość i czy faktycznie te torebki są warte swojej ceny, jakby oprócz designu, czy e, podoba mi się także właśnie wykonanie i jakość materiału, e, ale najprawdopodobniej te dwie jeszcze zamówię z czasem. Nie wiem, jak szybko, czy jak późno na to się zdecyduję, ale faktycznie podoba mi się także szoperka, czyli model Cyme. I w mniejszej wersji właśnie, bo ta mniejsza wersja jest dla mnie dużą torebką już, ale jak mówiłam, że ja nie potrzebuję zbyt dużej torby, ale właśnie wydaje mi się, że tamta będzie fajna właśnie, żeby wsadzić butelkę wody, żeby wziąć te statyw ze sobą do nagrywania, czy jakieś inne takie rzeczy, czy na przykład, nie wiem, sweterek, żeby założyć ewentualnie później, czy coś takiego. Podoba mi się jeden model, który jest bardziej taką bagietką, tylko sztywniejszą, wtedy tamtą w takim jakimś intensywniejszym kolorze, też tak na wieczór. No tak, jakby trochę przepadłam. Obejrzałam mnóstwo filmików, zanim się zdecydowałam, no i się okazuje, że to może być <laughs> mała obsesja, no ale jakby jest cudna. Dzisiaj mam w rozpisce bardzo krótki bieg, ponieważ to będzie około czterech kilometrów. Nie wiem, czy faktycznie zrobimy cztery, czy dobijemy po prostu już do pięciu, ale ze względu na to, że jest to taki krótki i raczej lżejszy bieg, no to stwierdziłam, że to będzie idealne, żeby właśnie przetestować się w biegu na czczo i zobaczymy, jak będzie szło. No i właśnie, jeśli będę dobrze się czuła, to zrobimy piątkę, jeśli będzie trochę gorzej i ciężej, to wtedy zrobimy tyle, ile jest w planie, po prostu szybciej się zawrócimy. W ogóle to mam śmieszną stylówkę, ponieważ wszystko czarne, kolorowe skarpety i kolorowe buty. Ogródek wygląda już coraz lepiej. Tu jest klasyczna bazylia, to jest bazylia z jakimś miksem właśnie odmian i w tym taka z fioletowymi liśćmi. Tu dwa rzędy, które są chyba natką pietruszki, tak mi się wydaje. Tak, te dziś tak. I co tutaj jeszcze jest? To jest sałata na pewno. Tutaj jest szpinak. Tam jest szczypiorek, a tu nie wysadziło się praktycznie nic. Tu jest jakiś, jakaś jedna roślinka jest widoczna, tylko nie wiem, czy to złapię. E, dobra, tu widać. Tu widać coś, tu widać coś. Tu jest chyba i majeranek, i oregano pojedynczo, ale tu jest duża przestrzeń, więc wydaje mi się, że coś jeszcze może tutaj być.
Jak się z tym czujesz, że mamy rekord prędkości?
Dobrze, jechałem czterdzieści na godzinę na tym czymś, więc nie jest.
<laughs> No a na gravelu to nie jest taka prosta sprawa, ale naprawdę ostatnio mi się tak dobrze jeździ. W sumie od, odkąd nie katuję tak nóg na <laughs> treningach siłowych po części, ale dzisiaj naprawdę, kiedy nie patrzyłam na zegarek, to miałam dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści prędkość, co wcześniej wydawało mi się nieosiągalne, tym bardziej na naszych rowerach, a tu jednak.
No. Widzisz, miałeś swojego pacera, tak jak owca miał na tym, na maratonie.
No, tak.
I pacer cię trzymał i zobacz, jechałaś ze, ze mną cały czas.
Kiedy my się staliśmy taką fit couple, to ja nie wiem. <laughs> Kolejny tydzień, kolejne nagrywki zakończone. Miałam w planie jakby robić tak, żeby w piątki już nie nagrywać, żeby się niepotrzebnie nie ogarniać, wiecie, z rana do nagrywek, a później, żeby tego wszystkiego nie zmywać. A to dlatego, że no, makijaż i basen nie łączy się w parze absolutnie. I raz zrobiłam ten błąd, że właśnie po nagrywkach pojechałam na basen i słuchajcie, cały make-up rozmazał mi się w okularach i nie widziałam nic, jakby myślałam, że one mi parują, a się okazało po, po prostu, że one były tłuste od środka. Mm-mm, nie polecam. <laughs> Dlatego już więcej nie popełnię tego błędu i po prostu przed zmywam wszystko. Niestety szkoda czasami takiego, wiecie, świeżego makijażu, ponieważ miałam na sobie może z dwie trzy godziny i teraz zacznę właśnie go zmywać. No ale co zrobić? W przypadku innych sportów ten makijaż w ogóle nie przeszkadza w trakcie, no ale tutaj na basenie jednak nie jest to przyjemne, wygodne. Podczas zmywania make-upu płynem micelarnym i wacikami, co w moim przypadku za często się nie zdarza, to lubię właśnie zmyć najpierw z jednej strony i zobaczyć, jak faktycznie zmieniam swoją twarz makijażem. Zazwyczaj te połówki mega się różnią, ale głównie przez to, że po prostu twarzy nie opalam i ona jest w zupełnie innym kolorze, więc jakby zawsze wygląda to drastycznie, nawet jak ten makijaż mam turbo delikatny. Co do jedzenia?
No.
Nie wiem. A co, o czym myślałeś?
Nie, po prostu się pytam.
Bo ja zawsze muszę zdecydować.
Tak.
<laughs> Słuchajcie, to połączenie tego biegu wczorajszego i w szczególności roweru, jakby bieg to dużo nie zmienił, bo i tak biegałam zawsze w czwartki, ale ten rower tak zmęczył moje nogi, że dzisiaj to była walka o życie, jakby w sensie mięśniowo nie dawały <laughs> rady nogi po drodze, ale jakoś tam ten dystans zrobiony co zawsze, więc jest okej. Teraz tylko trzeba właśnie wykminić, co zjemy po basenie.
Nasze ostatnie bieganie na czczo nie zakończyło się najlepiej, w sensie faktycznie było męczące i było mi niedobrze, ale po części to dlatego, że było bardzo duszno, było już gorąco i nie mieliśmy delikatnego treningu, tylko mieliśmy dosyć szybki bieg, więc dzisiaj mam nadzieję, że będzie lepiej, chociaż dzisiaj jest do zrobienia dziesięć kilometrów, ale jestem ciekawa, jak zareaguję. Wezmę sobie żele dodatkowo, że wiecie, jak będę potrzebowała, to zjem, jak będę potrzebowała energii. Wypiłam tylko kawę, więc nie całkowicie na czczo, ale chciałam coś mieć tutaj w brzuszku. I co chciałam wam powiedzieć? No liczyłam na to, że wstanę dzisiaj wcześniej i że wcześniej wyjdę pobiegać. Jest już dziewiąta trzydzieści, więc nie jest za wcześnie, ale jakoś nie mogłam dzisiaj um, właśnie spać w ciągu dnia, jak się obudziłam, a chciałam się wyspać, więc no wyszło jak wyszło. Trochę się boję słońca, które jest na zewnątrz, a jeszcze muszę się spryskać filtrem i biegnę. I liczę, że do tej jedenastej nie będzie za gorąco na zewnątrz, chociaż już pokazuje dwadzieścia jeden stopni. cztery kilometry już za mną. Pogoda mi strasznie oszukała, ponieważ chyba do czternastej miało być pochmurne niebo, a jest czysta patelnia. Ja nie mam na głowie czapki, ale nie mam żadnej, więc jak tylko wrócę, to sobie zamówię. Teraz jestem w takim miejscu, gdzie jest cień, więc od razu jest lepiej. Od razu nogi same chcą nieść, więc o tyle dobrze. Więc w sumie muszę na te poranne biegi znaleźć, wiecie, takie ulice, gdzie są wysokie ogrodzenia, żeby się chować w cieniu. Jak się okazuje, jak najbardziej mogę biegać na czczo. Jakby nie czułam żadnej różnicy w bieganiu pomiędzy właśnie tym, że miałam tylko w brzuchu kawę, a w momencie, gdy, wiecie, robimy wcześniej owsiankę, jakieś takie dwie godziny przed bieganiem, więc jak najbardziej to mi pasuje. Na pewno będę musiała po prostu wstawać wcześniej, żeby ten bieg zrobić, bo faktycznie już, wiecie, ta końcówka to była straszna. Jakby było mi bardzo gorąco, przez to miałam też wyższy puls i jakby nie męczyłam się fizycznie od biegania, tylko po prostu męczyłam się z-, od gorąca. I po prostu pewnie spacerując w taką pogodę, wiecie, na pełnym słońcu też nie byłoby przyjemnie. Lekko sobie zmodyfikowałam trasę tak, żeby jak najwięcej przebiec w cieniu, No i udało się, udało się zrobić. Chyba trzy razy zatrzymałam się w cieniu, żeby troszeczkę ochłonąć, więc i tak nie jest źle. No, co ciekawe, to teraz prawie nie ma słońca. Jakby odkąd wróciłam do domu, no to jeszcze jakaś tam godzinka była pełnego słońca, dlatego też wystawiliśmy basenik dla piesków, a później cień, nie? Jakby pogoda totalnie nie tak jak powinna być, nie tak jak pokazywała była. Nie ma co się w ogóle <laughs> nastawiać psychicznie na nic. E, teraz się, słuchajcie, szykuję, ponieważ umówiłam się z przyjaciółką na jedzonko. E, kiedyś miałyśmy taką tradycję, że raz na miesiąc, raz na dwa miesiące spotykałyśmy się i testowałyśmy nowe wegańskie miejsca w Warszawie, e, żeby się po prostu regularnie spotykać. E, no i co? No i ostatnio nam to w ogóle nie wychodziło i częściej jakoś tam, w sumie bardziej nawet u nas widziałyśmy, że przyjeżdżała właśnie na przytulaski z pieskami, na jedzonko, to wtedy gotowałam coś fajnego, a, ale faktycznie w Warszawie to nie widziałyśmy się już od dawna, oprócz jej urodzin, więc stwierdziłam, że kurde, czas wrócić do tej tradycji. Może nie musi być aż tak często, no ale jednak fajnie regularnie się spotykać, dlatego dzisiaj jedziemy na ramen. Jak dałam tą propozycję jedzenia, że zjadłabym ramen, jeszcze nie było tych właśnie upałów, a więc zobaczymy, jak dzisiaj przetrwamy, ponieważ dzisiaj dwadzieścia siedem stopni jest, więc no taka pogoda trochę nie ramenowa, ale może będą mieli dobrą klimę. Także wybieramy się na Bielany do Yatta, tam są wegańskie właśnie rameny, i też do cukierni Dej. I tą cukiernię widziałam już wielokrotnie na vlogach Zuzy Gardockiej i wiedziałam, że kiedyś tam wstąpię, jak będę miała okazję, mimo że na Bielanach tak naprawdę nigdy do tej pory nie byłam, to chciałam tam wstąpić, ponieważ naprawdę rzeczy u nich wypadają super, tylko że wiecie, będzie godzina szesnasta w weekend, dzień przed Dniem Matki, więc jakby nie liczę, że będzie jakiś ogromny wybór, ale liczę, że cokolwiek dzisiaj zjemy, ponieważ faktycznie, wiecie, kalorie spalone, więc dzisiaj jak najbardziej się należy. Mam ochotę na coś słodkiego. Dzisiaj zjadłam tylko lekkie śniadanie, tak żeby, wiecie, mieć miejsce na ten ramenik, żeby on się cały zmieścił. Tak prezentuje się skończony makijaż, czyli ta podstawa, którą robię, tylko dzisiaj akurat z kreską. Dojechałam na miejsce, z parkingiem nie było problemu, w sensie Kasia mi wysłała pinezkę, gdzie <laughs> stanąć, gdzie są miejsca, ponieważ tam pod piekarnią podobno nie jest aż tak łatwo. Więc tak, zmierzam i liczę na to, że w tej cukierni, piekarni coś jeszcze słodkiego będzie i może będzie jakiś chlebek, ale to już mało prawdopodobne, ponieważ widziałam, że mają jakieś takie rzemieślnicze chlebki i mega bym takie zjadła. Później na kolację z masełkiem, z pomidorkiem. Mm. No, ale mało prawdopodobne, raczej wiecie, sobota, ta godzina, żeby jeszcze pieczywo było. <laughs> Zjedzony ramen, pospacerowane, pogadane, ale deser nie zjedzony, tylko schowałyśmy w samochodach i pieczywo, które <laughs> kupiłyśmy, i słodkości, które kupiłyśmy, więc dopiero teraz na koniec spotkania wsuwam cynamonkę. W ogóle w tym sklepie wydałam w tej piekarni siedemdziesiąt pięć złotych. Kupiłam dwa chleby, które były już w przecenie pięćdziesiąt procent, ale stwierdziłam, że jeden mamie dam, jeden dla nas. No i słodkości, bo oczywiście nie da się kupić po jednej, więc wzięłam nieco więcej. I mam nadzieję, że będzie warto, ale cynamonka jest bardzo w porządku. Tak jak te słodkości nie wpadły do końca w nasze gusta, jakby ta cynamonka była bardzo w porządku, reszta to była takie, wiecie, nie do końca. Jakby ja uwielbiam croissant, <laughs> ale z takimi, wiecie, kremem pistacjowym, z owockami, jeszcze polany czekoladą. Do takich jestem przyzwyczajona i szczerze, lepiej pójść sobie do Lidla i zrobić sobie coś takiego samemu, by nie robić samych e, croissant, tylko po prostu przeciąć, nawet taką nutelkę po prostu pistacjową, e, wiecie, wsmarować, czy zrobić śmietankę pistacjową, dodać do tego jakieś owocki, czy świeże, czy właśnie dżemik, polać to rozpuszczoną białą czekoladą i to jest wyborne i będzie kosztowało zdecydowanie mniej. No po prostu nie trafiliśmy na takie smaki, które by nam pasowały, ale za to chlebek, który tam kupiłam, pszenno-żytni, zrobiłam sobie tutaj kanapki, ale już ściągnęłam dupkę samym masłem, ponieważ uwielbiam tak, jakby właśnie takie pieczywo tego typu na zakwasie, czy bagietka z masłem, jakby nic więcej nie potrzebujemy, kupimy jeszcze to słone masło, to jest przepyszne. Więc tak, to polecam Wam tam kupić, w szczególności tak jak my byłyśmy o godzinie szesnastej, po szesnastej i była już promka pięćdziesiąt procent na te chleby, więc wiadomo, że już nie były aż takie świeże, jakby były z rana, jakby się tam poszło na przykład właśnie, żeby kupić sobie do śniadania, ale wiecie, dzisiejsze pieczywo, <laughs> tylko już w promce, więc lepiej. Kupiłam dla siebie, kupiłam dla mamy, no i teraz właśnie będę wcinać kanapki i włączam właśnie serial. Aktualnie oglądam Królową Charlottę. Jakoś nie wiem, czemu wcześniej po prostu nie obejrzałam tego, jak właśnie ten serial wyszedł. Kończyłam jakoś dwa dni temu Bridgertonów i przypomniało mi się o tym serialu, dlatego włączyłam. Ale kurde, jeśli chodzi o ten nowy sezon, to moim zdaniem wypuszczanie czterech odcinków to powinna być zbrodnia. Jakby dla mnie to osiem to jest mało, a cztery jeszcze niedokończona historia, no jakby po co, dlaczego? Kiedy wszyscy twoi znajomi wyruszają na rower z samego rana, żeby uniknąć jazdy w upale, a my wyjeżdżamy, co? Godzina czternasta czterdzieści.
Ale nie zapowiadaj się, bo to szybko przeszło.
No, poczekamy trochę, będzie przerwa. <laughs> Miał być upał, miało być gorąco, my wysmarowani cali filtrem. I teraz się chowamy przed deszczem. I liczymy, że przejdzie.
Coś pogoda nas oszukała.
<laughs> No i tak jak mnie wczoraj podczas biegu, to dzisiaj to jeszcze bardziej.
A ja mogłem sobie siedzieć teraz i oglądać formułę, a teraz to ja deszczu.
No ja chciałam od razu po śniadaniu wyjechać, by nie było. To już byśmy wrócili.
Trzeba sobie radzić. No. Nie mogę obejrzeć w domu, to chociaż tutaj obejrzę.
<laughs> Jak się woła, kucusiaku?
Jak się woła Kucysia? Bieg coś, bo ja nie.
Kucuś, kucuś.
Kucyś, kucyś, kucyś.
Ale cute.
Mega cute. A tam jest jeszcze drugi z tyłu.
Ja wiem, tamten jest jeszcze ładniejszy, bo jest mniejszy.
Ale się schował.
No.
Fajnie było mieć konie. Są takie majestic.
To nie tak miało wyglądać. Co, trasa miała być jakieś sześćdziesiąt, może osiemdziesiąt, mieliśmy dostosować do sił w trakcie. A po piętnastu kilometrach zaczęliśmy się wracać, no bo ten deszcz nie ustępował i teraz w ogóle przerażająco wygląda niebo, a w ogóle nic nie było w prognozie. Ani deszczu, ani nic. Teraz powinno świecić słońce, powinno być patelnia, więc fajnie. No, także finalnie zrobiliśmy dwadzieścia sześć kilometrów, coś takiego?
Jak coś, buty nie są wodoodporne.
Tak, przekonaliśmy się, że nasze buty kolarskie nie są wodoodporne i że brak błotników bardzo robi źle w tyłeczek podczas jazdy. <laughs> Tak, skarpetki są całe mokre. Dzisiaj zdecydowanie lepiej trafiliśmy, jeśli chodzi o pogodę i dzisiaj faktycznie jest taka patelnia, jaka miała być wczoraj i jakby no nie ma opcji, że będzie deszcz. Zrobiliśmy sobie przerwę po dwudziestu pięciu kilometrach na pierwszy żel. To są te, których nie lubię, ale musimy dojeść do końca.
Bo ktoś kupił dużo od razu na, zamiast najpierw spróbować, a się okazało, że są tragiczne.
Znaczy te czerwone jeszcze red fruity są jeszcze w miarę spoko, ale wszystkie inne to są takie, że się ze skrzywieniem je. No ale co zrobić, jakby no tylko niektóre są dobre, nawet z tej firmy, którą lubimy.
Przejechane dwadzieścia cztery i pół, pięćdziesiąt pięć minut, więc całkiem dobry czas.
Jak na to, że w sumie wolno, wolno jechaliśmy.
No w miarę wolno. Dzisiaj na spokojnie. Ja patrzę na tętno, żeby sobie zrobić za niedługiej trening. Ale zrobiliśmy jeden taki, może nie sprint, ale szybszą jazdę. Mateusz sprint.
Ja sprint.
<laughs> No jest fajnie. Jest wiaterek, więc trochę jakby jeździmy pod wiatr, ale dzięki temu nas chłodzi, więc jest fajnie. Zabiorę się właśnie za coś, co odkładałam dosłownie od tygodnia, ponieważ w niedzielę w zeszłym tygodniu e, zrobiłam porządek w witrynce w końcu e, i zaczęłam ratować te wszystkie rośliny, które się udało, bo przez to, że ta witrynka stoi tam w rogu przy kanapie, to nie dało się otworzyć drzwiczek, więc za dużo razy ominęłam podlewanie jej. No ale faktycznie wiecie, jakby niektóre były nie do odratowania, nawet nie wiedziałam, co to były za rośliny. Niektóre były w miarę w dobrym stanie, biorąc pod uwagę <laughs> częstotliwość podlewania. Więc to ogarnęłam wcześniej i tutaj właśnie patrzę na regał, bo tutaj są te wszystkie sadzonki, które właśnie też zaraz będę podlewała, ale przede wszystkim chcę przesadzić tą dużą monsterę, którą normalnie widzicie w odcinkach Mierzymy. Mam też na górze na witrynce sadzonki monstery. To była chyba inna roślina, w sensie, że jakby nie z tej samej, tylko po prostu inna monstera, którą miałam, którą właśnie ukorzeniałam, ze względu na to, że ona miała taki dziwny kształt i ciężko było ją ogarnąć. No i teraz chcę do większej właśnie doniczki ogarnąć te wszystkie sadzonki razem, tak żeby zrobić taką bujną roślinkę, która będzie właśnie tam w kącie w odcinkach widoczna. Tak wygląda ta roślinka w tym momencie. I wiecie, tu jest jedna łodyga, tylko wszystkie liście idą w jedną stronę, więc mam zamiar jakby te sadzonki posadzić jakby z drugiej strony, żeby szły w inną, czy jakoś w bok po prostu, może nie do tyłu, tak żeby nie dość, że wiecie, była stabilna w doniczce, to jeszcze żeby wyglądała na gęstszą i żeby, wiecie, taka była bujna, właśnie ładna. No ja się totalnie nie ogarniam, jeśli chodzi o monstery, jeśli chodzi o poprowadzenie ich właśnie na tym paliku. To jest jednak zbyt sztywna łodyga, żeby ją jakoś, wiecie, obracać wokół, a totalnie nie ogarniam, jak to zrobić inaczej, więc będzie taka lekka prowizorka, ale mam nadzieję, że wyjdzie to w miarę, a tam w tle puszczę sobie, wiecie, taki luźny film, żeby sobie oglądać kątem oka.
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.